A! Kurwa! Mnie tu nie ma! Chuj ci w dupę nie biegnij tak, bo się spocisz, pizdo! Ja pierdolę! Mhroczne wieczorki z pupungą. Witajcie, gałgany i inne waćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany, ja jestem wasza ulubiona papuga, czyli pupunga przez duże A, znaczy P, HWDP 100%, znaczy nie pupungę w sensie, nie? A to jest amnezja, nie? W sensie, no, ogólnie to że skończyliśmy wczoraj robić to tutaj miejsce i tu prawie zdechłem ogólnie. I teraz tak, nie wiem, co teraz robić. Co my tu mamy? To jakiś... Psa jakiegoś słyszałem. No, HWDP. Psy! O właśnie, psy jebać. Nie, dobra, starczy. Nie wiem, gdzie mam iść, za cholerę. Tu jest jakieś miejsce. Nie wiem, zobaczmy, co my tutaj mamy. Co my ostatnio zdobyliśmy? Jakiś klucz do piwniczki winnej. Chwila, czego nie możemy przypadkiem już? Sekunda. Dobra, wiecie co? Ja na razie sprawdzę tutaj, co mamy. Otwórz to. O. Dobra. Chwila, bo ja nie pamiętam, co ja mam zrobić. Mam amnezję, hehe. Nie wiem, co ja mam zrobić. Chwila. Znaczy ja skończyłem. To jest szczury jakieś. Te, no jakie to jest gówniane. No rzuciłem w niego książką i nie zdechł. A masz. Co jest? Jakieś magiczne są te szczury. Dobra, zobaczmy tutaj, co mamy. O, oliwa z oliwek, weźmy sobie. Zobaczcie, ja te szczury zgniotę i nic im się nie dzieje. A odbijają rzeczy, no to jest jakaś magia. Co my mamy tutaj? A. Jakieś bajobonko się tu dzieje. Dobra, idziemy stąd. Co się dzieje tam w takim razie? Nie wiem, tam wygląda na to, że powinienem tu iść. I powiem tak, zauważyłem, że lepiej używać czasem krzesiwa chyba. Gdzie mam krzesiwa w ogóle? Skończyły się krzesiwa. A nie, tutaj są. Wolę używać krzesiw, oszczędzać je, niż używać tego, bo ta oliwa się kończy szybciej niż najtańsza oliwa z oliwek, więc... Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Laboratorium, czy ja chcę tam iść? Tak, coś tu się dzieje, jakieś bojobongo. Chodźmy tu. To jest światło, więc jak tam...
Kurde, wiater. Jakie przyciągi oni tutaj mają. Dobra, chodźmy na razie tutaj. Nie wiem, co mam robić. Bo na to, że... To przecież mam klucz, jak mam go użyć? O, piwniczka winna. Już się boję. Garść piachu padła ze spękanego sufitu na rondo jego kapelusza. Przygotował się na wstrząs, ale jaskinia tylko drgnęła i ponownie zastygła w bezruchu. To się ciężko, żeby jaskinia się ruszała. No bo jak jaskinia jest, to ona stoi, nie? W sensie ona jest wykopana pod ziemią, a ziemia się nie rusza. Ziemia jest płaska. Coś długo się to wczytuje. Nie wiem, to jest stara gra dosyć. Mi się wydaje, że ona powinna... O kurde, faja, co tu się dzieje? A mogę gdzieś tu coś zapalić? Papieroska na przykład? Czem oliwę użyć? Dobra, na razie nie ten. Nie, wiecie co, ja wolę użyć oliwy na razie. Bo coś tu się...
Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Ktoś tu sobie pił dosyć ostro. Ja nie mam pojęcia, co ja mam robić. Jeżeli wykasuję... Tu będzie pewnie jakiś przeciwnik znając życie. O, jest, jest, jest. Dobra, zapalaj to. Nie wiem, gdzie mam iść. Rozejrzyjmy się. Tutaj mamy... Idź sobie. Zwiększ sobie ten poziom zdrowia. Tam jest jakiś skurwol. To jest taka fajna mechanika, że mogę się tak wypatrzyć, nie? Stoję na przykład tu i się popatrzę tam, o. Kurde, faja. Ciężko będzie. <clears throat> A weźmy się tutaj, jak się czujemy. Jesteś okazem zdrowia. Poczytalność. Głowa ci zaraz jebnie, ale ręce się trzęsą. Ach, super. Dobra, ostrożnie. Nie wiem, czy chcę grać w to ostrożnie i powolutku. Bo z jednej strony powinienem być szybki.
Odpalmy sobie to. Tu mamy krzesiwo. Rozejrzyjmy się. Kurde, faja, ja tu... Ale tu ciemno. Kolejne krzesiwo. Nie wiem, czy to światło, które tutaj jest, sprawia, że jakby lepiej się mogę poczuć. W sensie... Jakiś bachor się drze. Zauważyłem, jak stoję w tym świetle tutaj, to... Aury pigment, co to jest? Słój pełen aury pigmentu, okej. Okay. Okej, nie wiem, co ja mam tu zrobić za bardzo, ale chyba zdobyłem jakiś ważny przedmiot. No to wygląda. Coś tam szło chyba, mi się wydawało. Dobra, gdzieś tu ten skurwiel grasuje. Tam już byłem. Nie wiem, na razie będę po prostu szedł normalnie chyba. Kupryt. Kurczę, gówno tu trochę widać. Czy ktoś tu do mnie... Wydawało mi się, że ktoś idzie, ale chyba jednak nie. Dobra, zdobywam tu jakieś składniki. Pewnie będę musiał je do czegoś wykorzystać. O, sporo tego tutaj. To mam jakiś plan tej miejscówki. Nie marnujmy oliwy. Co my tu mamy? Weźmy jak najwięcej znajdziek. Od cholery krzesiwa tutaj. O, w tej beczce zostało parę kropel oliwy. Zarąbiście. To już tej beczce, ale mało dosyć tego jest, ale mimo wszystko zawsze coś. Krzesiwo. Lepiej używać krzesiwa zdecydowanie, bo zauważył... Bo latarnia mi się zużywa bardzo szybko. O, co tu mamy? Co tu się stanęło? Ej, to na mnie nie spadło, bo ja stałem obok tego. Chyba źle zrobiłem i powinno mi to przypieprzyć łeb. Mogę się ruszać? Mogę. Chyba szybko zapalmy papieroska. Niepotrzebnie to zapalałem w takim razie. Co ja mogę tu... Przytrzymaj LPM podczas ruchu, by coś popchnąć. Co ja mogę zrobić z tym? Pewnie te... Oj, coś mi tu spadło. A, kamienie!
Trzymając przedmiot... Leć, dawaj to, dawaj, dawaj! O kurde, było się na siłce. Się umie takie rzeczy. Dawaj to. A, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszeczkę, jeszcze. Okej, dobra. Czy ja nie powinienem tu czegoś jeszcze znaleźć? No dobra, zapalmy tą oliwę. Jak nic tu nie znajdę, to się wkuźwię i to... A, nic nie znalazłem, zarąbiście. Dobra, weźmy tutaj, przesuńmy to śmieciostwo. Czy to się też zestartowało już? Nikogo tu nie ma. Nikogo tu nie ma, panowie. Ja tu... Znaczy, mnie tu nie ma na pewno. Kuźwa, ktoś tam łazi, będzie pewnie chciał mnie zabić. To przesuń to dziadostwo. A weźmy to, przesuńmy. Ja pierdzielę. A, dawaj, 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 jeszcze. A, to jest kamol. Przesuńmy go. Dobra, teraz to. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zarąbiście. Teraz tutaj. Dobra, git. Coś drze mordę, kurde, jakiś demon. Czy inne dziadostwo. Mogę to już otworzyć? Nie mogę, super. Przesuńmy skałę. I teraz to dziadostwo. No coś tam łazi. Ja słyszę jakieś jęki, jakiegoś skurwiela. No, dobra, przesuńcie to. Nie, chwila. No kurde, to przeszkadza. O, jest. Wychylmy się. O. Wiecie co? Ja pójdę chyba... A co my tutaj mamy jeszcze? Pff, nie wiem, czy chcę tu iść. A, co my tu mamy? No coś tu chodziło, no. A, super. I zdechło. Dobra, 17 tego mam, więc mogę spokojnie zaświecić. Czy ja nie mogę na przykład tego, kurde, wziąć i z tym łazić? Zamiast brać jakąś latarenkę, która się kończy w 5 minut.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst.
My God! Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here alive. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Aleksander, ty kurwo jebana, przestań mi Meneli prześladować. Ciekawe, czy kiedyś się dowiem, co tu się odpierdziło za bajobongo. Szafa. Co tu mamy? Zapalmy. Wódka królewska. Dokonaliśmy jakiegoś etapu. Czy tutaj znajdę jakieś krzesiwo? Bo raz tutaj chyba znalazłem. Nie. Czy nie znalazłem? Nazywam się Wilhelm z rodu Gericz. Oto me słowa, moje wyznanie i testament. 2 lata temu zostałem wezwany do zamku Brenburg. I jak chyba każdy szlachcic na moim miejscu byłem ciekaw, czegoż ten rzekomy rycerz zakonu mógł ode mnie chcieć. Spotkałem tam miłego barona, który złożył mi pewną propozycję. Zdałem sobie sprawę, że nasza umowa jest w istocie nader nikczemna. Ja zostałem wybrany ze względu na me przeszłe wariactwa, a nie zasługi na polu bitwy. Na każde skinienie barona miałem porywać zdrowych ludzi i nie zadawać pytań. W zamian obiecał on polecenie mej osoby dworowi królewskiemu, co wzmocniłoby moją pozycję wśród szlachty. Chciałem móc powiedzieć, iż była to dla mnie trudna decyzja, ale podjąłem ją szybko i bez wahania. Od tamtej pory zaciągałem mężczyzn, kobiety i dzieci do kazamów w Brennbergu. Nie zliczę, ile razy porwałem, lecz wiem, że było ich wielu, może nawet setka. Każda z moich ofiar przepadała bez wieści. Dzisiaj baron zaprosił mnie i moich ludzi do piwniczki winnej, aby opić nasze sukcesy. Schodząc pod ziemię, wietrzyłem jakiś podstęp, a mój mocodawca nalegał i nawet dołączył do nas. Wino było wyborne, więc moi ludzie bez skrępowania je pili. Tak oto zaczęła się moja pokuta za nasze grzechy. Baron zamknął nas w piwniczce i wrócił na górę. Błagam o przebaczenie za me czyny. Byłem słaby i podjąłem się jego szatańskim zapędom. Moi ludzie krzyczą, gdyż ich własne kości przebiją im skórę. Czuję, jak w moich wnętrznościach hula ogień, skręcający je bez litości. Krew zaczęła cieknąć z moich oczu i nie mogę już dalej. Krwawy baron, pewnie. Dobra, idziemy stąd. Pewnie mu się umarło, jak pisał testament. I nie skończył go właśnie z tego powodu. Nie wiem, czy szukać tu coś jeszcze, więc chyba pójdę po prostu na górę.
Ostatnio, jak tam lazłem, to pamiętam... Chwila, pójdę tutaj, bo tutaj jest światełko. Ostatnio jak tam lazłem, to jakaś pleśń mi się zrobiła z tyłu. Więc jak tylko wejdę do głównego holu, to popierdzielam w przód. Bo wolałbym teraz nie paść. O ile to się stanie w ogóle, ale podejrzewam, że... Tak, stało się, to wiedziałem, kuźwa, nie? To mnie bije, to mnie bije. Dalej. Już. Ech, dobra, skończyłem kolejne pomieszczenie, na to wygląda. Czy ja mogę tam wrócić? Nie wiem, czy mogę. Czy mogę wejść na tą pleśń? Mogę na nią wejść w sumie. Czyli chyba tylko jednorazowo mnie to atakuje. Tu mamy pewnie wątek główny, ale znaczy nie wiem, czy... Nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo wolę zrobić tutaj po bokach różne rzeczy. Dopiero potem leźć w jakieś poważniejsze rzeczy, nie? Laboratorium, co ja tu znajdę? Usiadł nieopodal cytadeli Kazbach, łapczywie wciągając powietrze, pot lał mu się strzała prosto na piach. Ja wiem, że jak czytam, to dużo błędów popełniam, ale jak się skupiam na tym, żeby to się wszystko fajnie nagrywało, to mi się często zdarza, bo wiem, że... Dobra, wiecie co? Bo wiecie, jak skupiam się na tym, żeby nagrywać... Coś się od Janie Pawla, chwila. Coś tu drze ryj. O, oliwa, siemanko. Jak skupiam się na tym, żeby nagrywać, to jak jest jakieś czytanie, to wolę to szybko przeczytać, aby móc lecieć dalej. Tym bardziej, że to się kończy i nie wiem, jak bardzo to się załaduje. Co to jest? Coś tu mam ciekawego? Nie. Chwila, bo coś tu się mi dzieje już. Światełko. I wolę to przeczytać szybko. Wolę to przeczytać szybko właśnie. Żeby nie zanudzać na filmie. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. O, robactwo. Przejdźmy dalej. Chyba odpalę zaraz oliwę. Dobra. Uspokójmy się chociaż trochę. Co my tutaj mamy? Wyłączmy to. Mamy tak, krzesiwo. Krzesiwo. Tu gdzieś jest ten.
Rypcium, pypcium jakieś. Kurde, jakaś chora muzyka się odpala. No w ogóle ta gra jest jakaś straszna. Nie może to być po prostu sympatyczna kolejna gierka, tylko muszę nagrywać horrory.
There should be more cuprite.
O, mówi o tych składnikach.
Let me see, let me see. And one part aquafortis.
Co mi się dzieje? Moja postać się trzęsie, nie wiem, czy to dobry znak. Na pewno zły. Na skutek braku komina, który mógłby odprowadzać opary ostatnich eksperymentów, moje odczynniki zostały zanieczyszczone. Niektórym z nich chyba to nie zaszkodziło, lecz inne trudno będzie doprowadzić do stanu używalności. Zrobię co w mojej mocy i przeniosę je do piwniczki winnej. Byłem w piwniczce winnej chyba. Ta, byłem tam, byłem. Dobra, oliwa z oliwek. Co my tu jeszcze mamy? Kurde, faja, to jest... To niby jest Nie wiecie co, wolę tu zapalić, bo coś... Uspokój się. Zobacz, tu masz fajny ogieniek, światełko. Chuj to, że jesteś kuźwa w jakiejś posiadłości, gdzie łazi jakiś kuźwa skurwol, co chcecie zabić. Dobra, zobaczmy to. Słój chemiczny, jakaś notatka. Ta, wiedziałem, że tu kiedyś tutaj są jakieś krzesiwa. Jeszcze zobaczmy szufladki. No, oczywiście. Lubię tak. Kuźwa, typie. Przecież tuż obok masz ogień. Uspokój się. No jeszcze ta dolna. Tu nic nie ma. Oho. Pewnego dnia powrócę, moja ukochana. Gdyby nie ty, już dawno bym się poddał. Czyniąc straszliwe rzeczy, jestem w stanie odnaleźć spokój ducha, gdy myślę o tobie. Pragnę naszego szczęścia, które dałoby nam wspólne życie. Wiem, że jestem lepszy niż inni. Płaczę nad nimi, niż potrafią odczuwać tylko niepohamowane żądze. Nikt z nich nie pragnąłby sprawiedliwego sądu i bezpiecznego powrotu tak jak ja. Ja powinienem coś zrobić, czy... A, kliknąć. Aha, dobra. Tak działa.
Czy to jest po prostu takie czytanko jedynie? Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Moja trzecia próba sztucznego wytworzenia esencji. Poprzednie mieszanki były za słabe, ale czuję, że jestem już blisko. Zmieszałem galman i aurę pigment, a kupryt świetnie je wiąże. Tym razem spróbuję użyć wody królewskiej zamiast kwasu azotowego, by uzyskać... Tu są te wszystkie składniki. Eksperyment się nie powiódł. Roztwór posiada wysokie stężenie kwasów i może być co najwyżej środkiem czyszczącym. Tkanki organiczne reagują na jego działanie, więc należy się z nim obchodzić bardzo ostrożnie. Ta receptura może mi się do czegoś przydać, ale tracę nadzieję, że alchemia pozwoli mi znaleźć rozwiązanie mojego problemu. Nie wiem, jeśli ktoś jest na biochemię, to pewnie wie, o czym on pierdoli, ale ja jestem na informatyce. Dobra, więc Galman chyba mam, Aurepigment mam, kupryt, na pewno woda królewska, zamiast kwasu azotowego. Spalę sobie tu dzienniczek. Słój chemiczny. Tu chyba muszę robić miksturę. Woda królewska, galman. To są chyba wszystkie składniki. Lekki ból głowy, dobra, no troszkę mi jest lepiej w takim razie. Chwila. Co jakiś czas słyszę kroki. Chwila, tu mam jakieś śmieciostwo. Czy ja to... Ja tu powinienem wlać jakieś substancje. No kurde, chłopie, nie trzęś się tak. Typie, nie strasz, bo się zesrasz. Potrzebujesz... Dobra, aury pigment. Dobra, wiem, co mam zrobić. Tu się odwala za biobongo jakieś. Dobra, pieprzyć to. I co? Muszę jeszcze dać pewnie ten słoik. A zrobić z tym one man one jar. Czy jak nie mogę na czym użyć tego? O, jest. To jest tak. Najpierw musisz włączyć piece. Tym? A, dobra. Oho.
Jest jakiś gnojstwo. Słój z kwasem. Panowie, nie róbcie tego z One Man One Jar, bo jeśli nie dość, że coś wam pęknie w środku, to jeszcze jakiś kwas wam się wyleje. Będziecie mieli wylew. Coś drze ryj, ale to chyba normalny ambient. Chodźmy w takim razie...
What is this place?
Co tu się dzieje? Ach, no super, coś tu pierdyknęło. Czy ja mogę to jakoś wbić? Nie wiem, parkour? Źle. Czy ja mogę coś tu podłożyć? Nie wiem. Nie bez powodu są tutaj te gnojstwa. Nie zwalaj się na dół, dziadu. Co za... Daj mi to wyżej. Mogę? Mogę. Nie mogę. Dajmy to bliżej. O, i teraz powinno się udać. No nadal się nie udaje. Może wyżej muszę to dać. Nie wiem, w tej grze jest strasznie dziwna ta fizyka. A, dobra, wiem co mam zrobić. Weźmy to dziadostwo. O, automatycznie to zrobiło, zarąbiście. Dobra, ty spierdzielaj. No i co, idziemy na górę. I spierdzielamy na górę również, bo zaraz się pojawi ta pleśń pewnie. Dobra, idziemy na główny hol. Szmatka pachniała pustynią i mokrym piżmem, a na niej leżały fragmenty kuli. Za dużo ich, pomyślał, albo za mało. I spierdzielać. Nie, nie biję, dziadostwie! O, dobra, uciekłem. O, ile mam HP? Parę śców i zadrapań, no trudno, mam tu niby leczonko. Nie, to jest leczonko. Ale jedno laudamium tylko, no słaba trochę. Dobra, panie, panowie, osoby niebinarne. Ja się będę w takim razie żegnał. I do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia.